Siemka, to Devil, jestem dzisiaj na swoim serwie, gra jeden z klanu. Wygłupialiśmy się przed chwilą. Tradycyjnie neta nie mam.
Headshot.
Normalnie przez Skype'a. <laughs> A jak?
Czekajcie, zrobimy cięcie i będzie on ze mną. Za chwilę. No. Ale się ścięło. Długo grasz Wolfa?
Co?
Długo grasz?
Nie, 2 miesiące, 3.
Najwięcej z klanu to gra Strike, zaraz po nim.
Co?
Mówię, że najwięcej z klanu naszego to Strike najwięcej gra. Później ja jestem po nim. Strike chyba...
Ja to 3 miesiące.
O, Strike chyba 8... Strike chyba 8 lat gra, a ja chyba 7. Jak dobrze pamiętam. Że Strike jest ode mnie starszy.
Silent by się przydał tutaj. Na tym serwerze.
Amo się skończyło.
No, u mnie też reladowałem.
Nie wiem dlaczego, ale ja wolę Alias. A jak wy gadacie na tym VT? Czy jak to tam się wypowiada?
Tak?
No to co gadasz ze Stefanem i nie ze Stefanem.
No, normalnie wchodzisz i gadasz.
A jak ktoś inny jest na tym, to co, wy też z tamtym gadasz?
No, z każdym. Wszyscy tam gadają po prostu, nie?
Jakiś bobos dochodzi.
Co za koleś. Pewnie Pluszek znowu się bawi.
I odszedł. <laughs> Ale już odszedł TT Player. Doszedł Bobos, odszedł TT Player.
Ale tutaj by się Silent przydał na tym serwie.
No trochę.
Więcej ludzi by grało.
A niektórzy w ogóle na niego wejść nie mogą. Zauważyłem, bo na przykład mój wujek chciał ze mną nagrać i nic z tego nie wyszło i musieliśmy na polskich nubach nagrywać.
No, w ogóle ja tutaj mapek nie mogę ściągać nic. Ja muszę z neta brać mapki. Z portalu.
A wtedy za tym budynkiem to ja tam byłem, tylko że wypadłem. Wtedy.
Ja tam byłem z tyłu całkiem. Leżałem. Może mnie nie zauważyłeś.
Bo ja szedłem od prawej strony, jak masz tą bramę, co trzeba wysadzić tym i tam zleciałem. Bo nie doskoczyłem.
No to źle tu poszłeś.
<clears throat> Dopiero co wstałem. Śpiący jestem.
Co to za filmik <laughs> nagrywasz?
Normalny na YouTube z Wolfa. Zagrajmy sobie w Wolfenstein. Tradycyjne. Tylko,
Możesz na treningu nakręcić, to by lepiej było, bo więcej ludzi, nie?
no ale jak na treningu to o 19, a u mnie są rodzice, ja z rodzicami nie nagrywam, jak są. Bo ja zaczną gadać, gadać i nic nie nagram.
No u mnie to samo i TVN na całą tą parę.
Jak zaczną gadać, to i się nie nagra.
A nie da się frapsem jakoś wyłączyć dźwięk?
Da się jakoś tam, tylko że ja się na tym aż tak nie znam.
Bo z tego co pamiętam, to ja tam dosyć tam to potrafiłem obsługiwać.
A mówiłeś, że Escape'a nie masz.
No teraz założyłem. Szybko.
No w końcu. Ja to jedynie na snajperskich dobrze gram. A na niesnajperskich to słabo.
Pasek raz tu by się przydało.
Neta nie miałem. Tradycyjnie.
Koszty od tyłu.
A oglądasz Maćka odcinki?
O, niektóre tam, tak to za bardzo nie. Takie tam mnie nie interesują.
Byłem zdziwiony, że jako pierwszy z Maćkiem przychodziłem Escape. Myślałem, że ktoś już inny z Maćkiem przychodził.
Kurde, no co jest? Jedziesz mnie.
Bo ja jestem u góry, a ty na dole, więc łatwiej w bańkę trafić. No właśnie jak przed chwilą, ale dalej spudłowałem.
Masz.
Wampir dochodzi.
Ciekawe, co to za wampir.
Skądś kojarzy tam nazwę? Chyba z Trick Jumpów. Bo grał kiedyś tam, ale on nie jest z klanu.
No i puścił. Według mnie to jest trochę za dużo do ściągania tej muzy i tak dalej. To się odechciewa wchodzić na ten serwer.
No mnie to szybkość ściąga.
No tak, ale jak ktoś ma wolny net, nie wiem, 1 megabajt na sekundę.
Ja mam dwa.
Ale to zależy jeszcze
Tylko że szybki komputer mam.
ale to też zależy jeszcze skąd, nie?
No.
Niektórzy mają tą zesraną neostradę.
Ja mam z aimbotu. Ampionetu dokładnie.
Net.
Ampionet. Nie wiem, skąd tata wytrzasnął taki internet, ale nikt go nie zna praktycznie.
UPC jest dobry za to. Kurde. Pluszak właśnie z Dexterem chce wgrać Silenta i na formie jest ankieta, ale Strike nie wiem, chyba nie będzie chciał Silenta na serwie.
Ale mnie zlagowało.
Widzę, że laga, no.
Za jakiego ja mam pinga? No już nie mam takiego, ale miałem 400. A zauważyłeś, ja najczęściej mamy ten lagi z naszego klanu.
No i Strike nieraz.
Strike też. Bo często robi Michaela Jacksona i to tak śmiesznie wygląda. Ale jak go tak V, nie V, tylko F naciśniesz i będziesz go tak przesuwał i to śmiesznie będzie wyglądać. Nie lubię tej mapy.
No, taka średnia.
To co, na odcinku pobawimy się? To będziesz musiał next zrobić.
Co? Na odcinku?
Na odcinku pobawimy się w chowanego.
Dobra.
To zrób next.
<laughs> Wszędzie jodła.
Na snajperskich to wszędzie jest mój. <laughs> Bo najlepiej mi szło.
No ja ten ze snajpą to jedynie w CS-ie, to nie.
CS grasz?
No. Na Steamie nie gram, ale rzadko.
Ale staty 17 na 43, ty 43 na 17. I jak zwykle Iza ma najwięcej punktów. Na gazowni miała najwięcej, tu ma najwięcej.
O kurde, to jest duża mapa, tu będzie można się pochować. No dobra, ty szukasz, ja?
No.
Czekaj, jeszcze te specy.
A po co oni są ten? Stoją.
A no to dobra.
Dobra, to ja za ten czas wezmę ten.
No to wejdź na swój respawn i ja ten.
No ja cały czas jestem.
No to licz to.
A tu ich pospecuję. Za ten czas. Jeszcze trójeczka.
Szukam fajnej kryjówki.
No i dobra, już wszystko. A ciekawe, czy byś mnie dogonił, gdyby punktów nie skasowali. A kto to skasował punkty?
Hakerzy się włamali już.
A gdyby nie skasowali, to by mnie nikt nie dogonił. No nie, <laughs> przez przypadek rzuciłem. Powiedz.
Dobra, szukaj.
Zwałowy będzie odcinek. Słychać coś?
Słabo, słabo, słabo. O, słabo słychać strzał. A, widzę cię.
A jak mnie widzisz?
No, widzę cię.
Pewnie na G.
Nie. Przez lornetkę.
Ty gdzieś tam w wodzie jesteś.
O, jakiegoś Terminatora.
Ale nie patrz przez lornetkę, tylko ja mogę.
No i tak cię nie widzę. <laughs> Ty jesteś gdzieś w tamtym kierunku?
No co ty?
To jak ty możesz mnie widzieć?
<laughs> No normalnie.
Czekaj, bo wejść nie mogę.
Kuku. Widzę cię. Nie, nie patrz przez lornetkę. Nie patrz.
No muszę cię wykampić przecież, toż w chowanego się bawimy.
No ale nie ma tak.
Ty gdzieś jesteś tam na górze. Mam cię.
Może, a może nie. O nie! Nie ma tak jeszcze.
Jak ty się czołgasz? <laughs>
<laughs> Wiem, ja stąd nie mogę wyjść, utknąłem.
Czekaj, zestrzelę cię.
O, już!
No już jest.
Uratowałem się. Ale byłem tak zaklinowany, że nie wiem co. No dobra, to ja teraz szukam.
Ty tak latasz szybko.
Normalnie.
Dobra, bądź tam.
Kurde, żebym znowu nie utknął. O kurde.
Okej.
Dobra, szukam. Kurde, jeszcze wpadłem do wody. Słychać coś?
Nie. O, słychać. Neta nie miałem.
Dobra.
Ale bardzo słabo było słychać ten pierwszy rzut.
A słychać strzały?
Strzałów nie. Czekaj, ja rzucę granat.
O, gdzieś daleko jesteś.
Dobra, to się nie liczy, bo ty tu nawet wejść nie będziesz mógł.
A to skryj się gdzieś indziej, ja idę tam, gdzie ja.
Pokazać ci, gdzie ja byłem? Ale nie, bo ty tam nawet byś nie mógł wejść.
Nie.
O, tu, czekaj, patrz.
No mówię, dlatego właśnie.
Za tobą.
No wpadłem. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Bo jakąś kryjówkę.
No chodź tu. Tu jestem. A ja tu byłem. To ty to nawet wejść nie możesz. Tylko tak możesz. No i teraz nie wyjdziesz. Ja byłem tam hen, hen daleko.
No to dobra. Kryj się jeszcze raz.
Kurde, utknąłem. Dobra, wylazłem. Dobra. Słychać strzały średnio. Coraz głośniej. Głośno, głośno. Teraz nic nie słyszę. U ciebie tylko słyszę strzały, bo jesteś chyba na głośnikach. Neta nie miałem. Cicho jest. Głośniej. Głośno, głośno. Już teraz nic nie słyszę. Tylko u ciebie słyszę.
No gdzie ty się tutaj ukryłeś?
Dobra, postaraj się szybko mnie znaleźć, bo będziemy kończyć, bo długo trwa. Około będzie 20 minut.
Tylko cię nie mogę znaleźć, to jest najgorsze.
Rzucę...
O, słyszałem gdzieś nóż.
Właśnie podpowiadam.
O kurde, nie widzę cię.
Ale słyszysz? O, ping 700. Już 50.
To znaczy słyszałem, teraz też. O kurde, gdzie ty się skryłeś?
Okej.
Zaraz wracam.
Okej.
Dobra, jestem. Kurde, gdzieś ten nóż?
Znowu neta nie miałem.
No i cię znalazłem.
Mam. Pajk, nóż się kręci. Widzisz?
<laughs> Jo. No.
Ale zwała. <laughs> To ja rzuciłem. Nie da się dorzucić. O. Ale dziabać się da.
Ciekawe, czy granat to wysadzi.
Nie, nadal się kręci. No dobra, będziemy kończyć.
Dasz mi linka potem, ja?
To może dzisiaj będzie nawet wrzucony. Po co mnie bijesz? Najlepiej w plecy wbić.
No wiem, bo wtedy ten taki nóż się pojawia i...
No dobra, to będziemy kończyć. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Na razie.